W ubiegłym tygodniu przedstawiciele rządu PiS na szczycie klimatycznym w Glasgow zobowiązali się, że Polska wprowadzi zakaz sprzedaży samochodów spalinowych w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Mnie samemu przyswojenie tej informacji zajęło chwilę, więc powtórzę. Rząd PiS zobowiązał się, że za czternaście lat w Polsce będzie obowiązywał zakaz sprzedaży samochodów spalinowych. Wychodzimy dzisiaj z konferencją, żeby dowiedzieć się, skierować zapytanie do premiera Morawieckiego, po co, czemu to służy? Czy to była jakaś niesamowita presja międzynarodowa, żeby podpisać takie zobowiązania? W co trudno uwierzyć, ponieważ takie państwa jak Francja, Niemcy, Stany Zjednoczone, już nie wspominając o Chinach, do tego się nie zobowiązały i nie czuły się w żadnym obowiązku, żeby takie samobójcze zobowiązanie podejmować. Czy chodziło o ochronę klimatu? No, nie wydaje się, dlatego że wszystkie dane statystyczne i badania wskazują, że im bardziej Europa ogranicza swoją emisję dwutlenku węgla, tym bardziej swoją emisję podnoszą Chiny. Czy chodziło może o zaspokojenie roszczeń organizacji ekologicznych? No, tutaj sprawa jest jeszcze bardziej skomplikowana, dlatego że wszystko wskazuje na to, że organizacje ekologiczne działają w myśl zasady, jak dasz im palec, to wezmą całą rękę. Nie da się zaspokoić ich żądań. Doprowadziły już do niszczenia energetyki węglowej na terenie Unii Europejskiej. Teraz doprowadziły do tego, że szereg państw zobowiązał się do zakazu sprzedaży samochodów spalinowych, a już na tym samym szczycie w Glasgow organizacje ekologiczne mówiły o tym, żeby zakazać sprzedaży i produkcji mięsa oraz zakazać produkcji ryżu, który, jak się okazuje, jest nowym problemem na froncie walki z globalnym ociepleniem. Produkcja ryżu jako źródło szkodliwego dla klimatu metanu. Jeżeli rząd Morawieckiego liczył, że zniknie presja ze strony organizacji ekofanatyków na Polskę, no to źle kalkulował, dlatego że jeżeli wycofamy samochody spalinowe, to natychmiast pojawią się roszczenia i wymagania, żeby Polska zrezygnowała też z produkcji mięsa i z produkcji ryżu. Ten samobójcza, ta samobójcza deklaracja o zakazie sprzedaży samochodów spalinowych będzie katastrofą dla polskiej gospodarki, której bardzo istotną częścią jest przemysł motoryzacyjny, niestety tylko montownie produkujące dla zachodnich koncernów, ale jednak jest to dwieście tysięcy miejsc pracy, które mają realny wpływ na polskie P K B i polski dobrobyt. To będzie także katastrofa dla polskich konsumentów, dla wszystkich Polaków, dlatego że wielu Polaków nie stać na zakup samochodów elektrycznych i nie będzie ich stać za czternaście lat. A co więcej, nic nie wskazuje na to, żebyśmy my za czternaście lat mieli infrastrukturę sprawiającą, że kupowanie samochodów elektrycznych ma w większej części Polski w ogóle jakikolwiek sens. Szanowni Państwo, wzywamy dzisiaj premiera Mateusza Morawieckiego do natychmiastowego wycofania się z tej absurdalnej, samobójczej deklaracji, którą rząd PiS w zeszłym tygodniu podpisał.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.